Czerwiec to miesiąc, w którym święta dla graczy przyszły wcześniej. Nowa konsola od Nintendo, długo wyczekiwane powroty i świeże I P. Sprawdź, co warto ograć. Oto nasze top pięć premier miesiąca. Nowa generacja wyścigów od Nintendo wjeżdża na Switcha dwa z pełnym impetem. Mario Kart World łączy klasyczne power-upy i drift z otwartym światem inspirowanym lokalizacjami z całego globu. Gra obsługuje tryb multiplayer aż do dwudziestu czterech graczy jednocześnie, a dzięki nowemu silnikowi wygląda przepięknie zarówno w trybie zadokowanym, jak i przenośnym. Nintendo po raz kolejny pokazuje, że wie, jak robić gry imprezowe, ale teraz w bardziej ambitnym wydaniu. Survivalowe M M O od twórców Conan Exiles przenosi nas na pustynną planetę Arrakis, ale z alternatywną historią bez Paula Atrydy. Gracze będą eksplorować otwarty świat, budować bazy i rywalizować o kontrolę nad przyprawą. System walki łączy bronie palne, pojazdy i moce psychiczne, a P V P przeplata się z walką o przetrwanie w surowych warunkach planety. To tytuł stworzony z myślą o fanach Duny, którzy chcą czegoś więcej niż tylko pasywnej opowieści. Toby Fox wraca z kolejną porcją szalonego humoru, wzruszających momentów i niezapomnianych walk. W rozdziałach trzy i cztery spotkamy nowych bohaterów, alternatywne ścieżki i świeże mechaniki walki turowej. Styl graficzny i muzyka wciąż urzekają prostotą, a klimat balansuje między nostalgią za Undertale a nową, własną tożsamością serii. Fani gier indie będą zachwyceni, a jeśli jeszcze nie graliście, to świetny moment, żeby nadrobić zaległości. Remedy rozszerza swoje uniwersum Control w zupełnie nowym kierunku, tym razem stawiając na kooperacyjny shooter. W F P S Firebreak wcielamy się w agentów walczących z nadprzyrodzonymi anomaliami w procedurze odbudowy starego domu. Gra oferuje szybkie misje player versus enemy, dynamiczne starcia i budowanie drużynowej synergii z różnymi klasami postaci. To nie tylko akcja, to także klimat tajemnicy i surrealizmu, z którego słynie studio Remedy. Kojima znów nas zaskakuje. Death Stranding dwa rozwija motywy samotności, połączeń i granic rzeczywistości. Nowa podróż Sama Portera Bridgesa to jeszcze więcej eksperymentalnej narracji, zaskakujących gościnnych występów i zapierającej dech w piersiach oprawy. Tym razem akcja skupia się na nadmorskich terenach, a gameplay zyskał bardziej dynamiczne elementy walki i eksploracji. Dla fanów pierwszej części pozycja obowiązkowa. Na którą grę czekacie najbardziej? Piszcie w komentarzach i widzimy się już w kolejnym materiale.